Zazwyczaj z Aleksandrą rozmawiamy na temat, jak tam ścignąć wierzycieli, jak ścignąć dłużników o pieniądze, a dzisiaj będzie jak role się odwracają. Czyli taki mały poradnik pozwanego, czyli dłużnika, dostałeś pozew i co dalej? Nie zapłaciłeś komuś za fakturę, nie zapłaciłeś raty pożyczki, nie zapłaciłeś za cokolwiek. Zazwyczaj zaczyna się od tego, że dostajesz jakieś telefony, pisma i chyba czerwona lampka się zapala wtedy, kiedy dostajesz pismo poleconym, bo to zazwyczaj wysyła kancelaria i oznacza, że niechybnie trafi pozew, sprawa do sądu. No i po tym wezwaniu, po jakichś tam kilku tygodniach, miesiącach dostajesz nakaz zapłaty z sądu. W ogóle podstawowe pytanie, jako dłużnik, odbierać korespondencję czy nie?
Mhm.
Bo ja co chwilę słyszę, że nie odbieram, nie ma mnie, udaję, że wyjechałem.
Odbierać, odbierać, szczególnie w sytuacji, gdy mamy do czynienia z przedsiębiorcą. Na przykład no dość często się zdarza, że przykładowo prezesi zarządu nie odbierają tej korespondencji. Pamiętajmy, że
Na co oni liczą? Jaki ma być efekt, że głowa w piasek? No bo jeżeli przychodzi listonosz, puka do drzwi, drzwi są zamknięte, albo po prostu ktoś mówi, że nie przyjmie tej korespondencji, to jakie to ma znaczenie jakby dla sądu całego procesu?
chyba tak, uciekają może od problemu.
Jeżeli to jest przedsiębiorca, ten dłużnik.
Mhm. Bardzo często będziemy mieć do czynienia z fikcją doręczeń. Przykładowo, szczególnie mowa tu, no najczęściej mamy do czynienia ze spółkami z ograniczoną odpowiedzialnością, gdzie po prostu pracownik administracyjny, czy właśnie na przykład prezes zarządu, no w zależności od tego, jak duża spółka, kto się czym zajmuje, tej korespondencji nie odbiera i nie wie o tym, że sąd uzna tą korespondencję za doręczoną skutecznie.
Mhm.
I skutek jest taki, że przedsiębiorca nie dość, że będzie miał klauzulę, a z czasem komornika, to nawet nie wie, co tam było napisane, ponieważ może się zdarzyć, że pozew jest na przykład niezasadny. I tak.
Są jakieś błędy jego,
I być może jakby udał się do prawnika, to okazałoby się, że sytuację dałoby się odratować, bo przykładowo, nie wiem, było potrącenie, tak, tej wierzytelności.
było potrącenie, albo na przykład nieudowodnione roszczenie, tak?
Tak, na przykład.
Okej. Duża część przedsiębiorców też jest jakby świadoma tego, że prędzej czy później będzie musiała zapłacić, ale jak patrzy się na wysokość tych odsetek ustawowych, to można dojść do wniosku czasami, że warto przyciągnąć sprawę i zapłacić odsetki, a przyciągnąć sprawę, czyli granie na zwłokę. Raczej tego nie lubimy, no chyba że jesteśmy po tej stronie dłużników, <laughs> to uwielbiamy.
Mhm.
Jakie są stosowane techniki przez dłużników na to, żeby ten postępowanie sądowe trwało jak najdłużej?
No to tak, przede wszystkim no, próby, może w tę stronę, nieodbierania tej korespondencji, ponieważ czasami może się to zdarzyć, szczególnie gdy mamy do czynienia z osobą fizyczną prowadzącą działalność, tylko że tu mamy trochę inną sytuację, ponieważ jeśli adres nie jest prawidłowy, to możemy mieć do czynienia z doręczeniem komorniczym, ale to mamy w tym przypadku raczej palców nie maczał pozwany, tylko raczej błąd powoda.
Czy jeżeli...
Ale jeśli chodzi o takie...
Czyli w sytuacji, kiedy pozew został, sąd próbuje doręczyć pozew na podstawie tego, co powód napisał, ale na zły adres, tak, który nie jest adresem ani zamieszkania, ani jakiejś działalności gospodarczej, to wtedy można to zignorować, no i wtedy będzie doręczenie komornicze, które przyciągnie sprawę tam o
Tak. Nie wynika nam z rejestru. No tak, tylko raczej w tych sytuacjach mamy do czynienia z błędem powoda, nie?
ryzykowne. Mhm.
Ponieważ pozwany często nie wie o takim postępowaniu, no bo jakby wiedział, byśmy prędzej czy później byśmy go, myślę, znaleźli przez komornika, ponieważ no, takie środki są oczywiście całkowicie tutaj legalne, zgodne z procedurą. Myślę, że
No właśnie, takie odwoływanie się, korzystanie z jakichś tam, <laughs> jest legalne
właśnie chciałam powiedzieć. <laughs> Tak, to znaczy, no tak, każda strona postępowania ma prawo do złożenia tych środków, z których korzysta, składanie sprzeciwów, jeśli wiemy, że nie są one zasadne, wniosków, jest no, legalne.
i wniosków jakichś.
Każda strona ma prawo z tego skorzystać i dłużnicy często z tego korzystają, wskutek czego rosną mu często odsetki i koszty. Więc nie zawsze jest tak, przeciągamy.
Tak, ale przyciągamy sprawę. No jeżeli wartością jest przyciągnięcie sprawy, to czemu nie? Ja kiedyś wyczytałem jeszcze o takiej możliwości złożenia wniosku o weryfikację wartości przedmiotu sporu. To taki bardzo prawniczy zabieg, ale mówimy, że powód źle wyliczył wartość przedmiotu sporu, ona powinna być wyższa i jest jakby osobne na to postępowanie takie wcześniejsze. Takich rzeczy, które przedłużają, a do których mamy prawo, jest bardzo dużo, bo to nie jest tylko... W ogóle zacznijmy od czegoś takiego, że najpierw trzeba w ogóle złożyć sprzeciw, tak? Bo jak nie złożysz sprzeciwu, to się uprawomocni nakaz zapłaty i jest koniec zabawy.
Mhm. Tak.
Na postępowaniu egzekucyjnym możliwości przedłużenia są bardzo ograniczone już, ale na tym etapie sądowym co można jeszcze zrobić?
Tak, tak. No, składanie na przykład pism z brakami, często też się spotykamy z taką praktyką.
Niepodpisane na przykład, nieopłacone.
Niepodpisane, tak. Wszystko przede wszystkim też odbierane w ostatnim dniu terminu możliwym.
14 dni od pierwszego doręczenia, tylko trzeba uważać na to.
Tak, tak. To trwa, to faktycznie się przedłuża wtedy.
Przedłuża. Wnioski o zwolnienie od kosztów.
Też.
Ja mam takie wrażenie, że sądy przy takich notorycznych wnioskach o zwolnienie od kosztów czasami wolą zwolnić osobę tego dłużnika z kosztów, jeżeli na przykład, bo to bardzo przedłuża postępowanie, bo ja składam wniosek o zwolnienie od kosztów, sąd wzywa o uzupełnienie braków, dostarcz mi dokumenty, ty to dostarczasz, sąd to rozpatruje, mijają 2-3 miesiące, przychodzi negatywna decyzja, ty składasz wniosek o uzasadnienie, później na to zażalenie i to może się przedłużyć taka procedura wniosku o zwolnienie od kosztów do pół roku, roku, w zależności jeszcze czasie jakieś wnioski o wyłączenie sędziego, które tam gdzieś sieją ferment.
Roku nawet, no. Tak.
Jakby uniemożliwiają zajęcie się sprawą, bo teczka w sądzie fizycznie jest jedna, jak ona będzie trafiała, nie wiem, do przewodniczącego wydziału z uwagi na wniosek o zwolnienie, o wyłączenie sędziego, no to ten sędzia referendarz nie może jej jakby rozpoznać i to mocno przedłuża i spotkałem się z takimi sytuacjami, że po trzecim wniosku o zwolnienie od kosztów, który z zakulisowych informacji wiem, że był tylko na przeciągnięcie postępowania, sąd zwalnia takiego dłużnika, żeby już nie było więcej wniosków o zwolnienie od kosztów, żeby to postępowanie zaczęło trwać. No ale tak, z mojego doświadczenia to takie postępowanie, jeśli został skutecznie wniesiony sprzeciw w postępowaniu upominawczym, nie tam nakazowym, bo tam jest procedura jeszcze zabezpieczenia, ale w upominawczym taka sprawa może trwać latami.
Mhm.
A jeżeli chodzi o postępowanie egzekucyjne, tam są jakieś środki, które wydłużają to postępowanie, a które są dostępne dla dłużników.
W mojej ocenie nieskuteczne. Nie?
Nieskutecznie. Albo przynajmniej nie przeciągających zbyt długo, bo mamy chyba jeden taki wyjątek, z który mi przychodzi do głowy, to jest przy egzekucji z nieruchomości, jest opis i oszacowanie.
Tak, przy nieruchomości prędzej, tak.
Tak, ale to tylko i wyłącznie przy egzekucji nieruchomości.
Mhm.
Słyszałem o takim pomyśle przy egzekucji w nieruchomości, no ale to są drogie zabawy, żeby wpisać jakieś roszczenie do księgi wieczystej osoby zamieszkującej poza Unią Europejską, żeby jej doręczać całą korespondencję, bo jako uczestnik w postępowaniu. No ale to słyszałem tylko o takim pomyśle, nie widziałem jego realizacji, ale myślę, że mogłoby to <laughs> mocno
Przyznam szczerze, że nie słyszałam.
Tak.
Nie.
Dobrze, no to jest, nazwijmy tak, tak to się to potocznie nazywa, antywindykacja i ona może przedłużyć postępowanie, więc jeżeli nie masz szansy, wiesz, że na pewno przegrasz, to możesz kupić czas. Ale dobrze, ale porozmawiamy o takich błędach, które popełniają też powodowie, które dają pozwanemu dłużnikowi szansę na być może nie wygranie sprawy, w ogóle uniknięcie długu, ale przynajmniej tego postępowania sądowego, nawet czasami wygrania.
Mhm.
Jakie są jakieś najbardziej popularne, takie top 3 najczęstsze błędy, które mogą się odbić jakąś poważną czkawką czasową albo w ogóle co do przegrania sprawy?
Przede wszystkim wskazałabym na Nieprawidłowe, nieskrupulatne sporządzanie pozwu, które skutkuje no po prostu brakami i następnie wzywaniem powoda do uzupełnienia tych braków, czyli na przykład złe określenie strony, czy też żądania.
Jak można źle określić stronę?
No, na przykład wskazuje się nieprawidłowy adres. Na przykład zdarza się też, że jest problem z doręczeniem, ponieważ no, ten adres był niedokładnie wskazany.
Ja się często spotykam z czymś takim, że w fakturze jako dłużnika wpisuje się jakąś nazwę podobną do tej, która jest w KRS-ie czy w CEDIG-u, ale nie dokładnie tą samą. I później jak pracownik na przykład jakiś przedsiębiorcy sporządza pozew, jakiś pełnomocnik nieprofesjonalny czy jakiś pracownik administracyjny, to przepisuje tą nazwę z faktury. Tam jest jakiś PHU, coś tam, coś tam, import, eksport, a w rzeczywistości nie było PHU, tylko przedsiębiorstwo handlowo-usługowe. I to już jest taki błąd, wystarczy, żeby taki co, pozew odrzucić, oddalić, żeby była nieskuteczność tego nakazu?
Nie no, raczej sąd wzywa tutaj do uzupełnienia braków, jeśli braki wystąpią. No dużo też zależy od formalizmu sędziego i tego, czy jesteśmy w stanie tak określić dany podmiot. Bo tutaj akurat podałeś taki przykład tej błędnej nazwy, ale znaczy właściwie no po prostu zastosowania skrótu, ale jeśli mamy NIP, jeśli mamy poprawną ulicę, generalnie adres i no, sąd stwierdzi, że jesteśmy w stanie określić ten podmiot, no to często wystarczy wniosek o sprostowanie później, więc uzyskanie tego tytułu będzie nadal możliwe.
Mhm. Mhm.
Jednak no, często po prostu mamy do czynienia z sytuacjami, gdy, szczególnie właśnie gdy pozew nie jest sporządzony przez profesjonalnego pełnomocnika, że w te rejestry się nie zagląda, czyli w CEIDG, w KRS, tak, czyli jakiś pracownik spółki na przykład sporządza ten pozew, no i on nie pamięta o tym KRS-ie i stąd też często są jakieś błędy. Błędy też polegają na tym, że na przykład nie jest w stanie prawidłowo wskazać wartości przedmiotu sporu, a co za tym idzie też opłaty, albo na przykład
A co to jest wartość przedmiotu sporu?
no tak najprościej rzecz ujmując, jest to kwota, o którą pozywamy.
Zaokrąglana do pewnej złotówki. I to jest i chyba tutaj jest najczęściej błąd, że się podaje z groszami kwotę, którą się dochodzi, a to jest zawsze w górę chyba, prawda?
Tak, do pewnej złotówki. Tak. Tak, często, tak, w górę.
Zawsze w górę.
No kolejna kwestia to też opłata. Często te opłaty są źle wskazane. No a poza tym jeszcze takie czysto, no bardziej, tak.
Opłaty od pozwu, bo są inne, przy postępowaniu upominawczym te 5% od kwoty głównej stosuje się dopiero, a poniżej jest tabelka z kwotami i to nie zawsze jest 5%.
Jeśli mamy 20 tysięcy. To jest. Tak.
To są tak.
Patrzymy zawsze do ustawy o kosztach sądowych w sprawach cywilnych i z tej ustawy nam będzie to wynikać. No jednak często do tej ustawy ci pełnomocnicy nieprofesjonalni nie sięgają, stąd też pojawiają się błędy.
Mhm.
Kolejna kwestia, no to są też błędy proceduralne, szczególnie gdy mówimy o sprawach gospodarczych. Laik może nie wiedzieć, że wszystkie twierdzenia i dowody powinny być wskazane w pierwszym piśmie, a co za tym idzie już w pozwie.
Czyli z tego powodu można nawet przegrać sprawę.
No jeśli jest, wiadomo, postępowanie jest źle prowadzone, te pisma nie są pisane na takim poziomie, na jakim powinny być poziomie, no zawsze jest ryzyko.
Mhm.
Jeżeli nie, moim obowiązkiem jako przedsiębiorcy powoda jest to, żeby wszystko to, co wiem, w jaki sposób chcę to udowodnić, czy wszystkie umowy, wezwania i tak dalej, muszą być już opisane w pozwie. Czyli załóżmy takim klasykiem, jeśli chodzi o każdy pozew, jest umowa, z której wynika jakiś tam stosunek między dwoma stronami, jest dowód, że ja to wykonałem, czy jakiś protokół odbioru, protokół dostawy, cokolwiek i faktura.
Tak, powinny być.
I mi się zdarzało, że widziałem takie sprawy, gdzie była tylko faktura na przykład, a faktura jest tylko dokumentem księgowym, jak nie była podpisana, to można się tego wyprzeć w sposób bardzo prosty. I teoretycznie jest taka szansa, że sąd może uznać, że powód, który dał tylko fakturę, niepodpisaną, bez jakiejś adnotacji o przyjęciu, może oddalić taki pozew, bo stwierdzi, że powód nie udowodnił treści roszczenia. Coś takiego jest możliwe teoretycznie.
No tak, jeśli sąd stwierdzi, że roszczenie nie jest udowodnione, to faktycznie no tutaj to powództwo oddala.
Czyli warto odbierać pocztę, przeczytać, co jest w tym pozwie i być może ten pozew jest źle napisany i powalczyć o to.
Tak, warto. Tak, tak. Być może po prostu na kwestiach też proceduralnych uda się pewne rzeczy, mówiąc kolokwialnie, ugrać, tak? No bo wiadomo, to postępowanie też powinno być prowadzone w odpowiedni sposób.
Jest jeszcze coś takiego jak przedawnienie.
Tak.
Żeby stwierdzić, że ono nastąpiło, to też warto ten pozew zobaczyć.
Tak, zdecydowanie.
O przedawnienie można jakby powalczyć i na etapie sądowym, i na etapie egzekucyjnym, tak?
Mhm.
Mogłabyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
No tak, szczególnie tutaj, jeśli mówimy o przedsiębiorcach, no bo tutaj mamy termin 3-letni, ponieważ ogólnie w tej chwili jest 6-letni, taki ogólny, nie dotyczący przedsiębiorców.
Taki
Jeśli chodzi o przedsiębiorców, czy też takie świadczenia okresowe, to już są 3 lata.
relacja B2B, przedsiębiorca do przedsiębiorcy to standardowo 3 lata, ale są pewnie od tego wyjątki.
3 lata. Tak. Tak, są wyjątki w przepisach szczególnych, więc zawsze warto zwrócić uwagę.
Przy sprzedaży jest chyba 2 lata, tak?
2 lata na przykład. Tak, 2 lata.
Czyli sprzedaż na przykład towarów i usług to jest 2 lata, tak?
Tak. No i też warto zwrócić uwagę na sposób liczenia przedawnień, ponieważ też stosunkowo niedawno była nowelizacja i czasami może się okazać, że trzeba sięgnąć do przepisów przejściowych. Jest to już teraz, <laughs> jest to teraz już coraz rzadziej spotykane, ale no też na przykład z samego tutaj, z samej ustawy nam wprost wynika też, że jeśli ten termin jest krótszy niż 2 lata, to on nie przedawnia się z końcem roku, ponieważ co do zasady teraz termin nam się przedawnia z ostatnim dniem grudnia.
O, skomplikowane, ale rzadziej tak. Czyli warto spojrzeć, czy coś się nam przed grudniem nie przedawnia, bo jakby data stempla pocztowego, czyli tak, czyli jeżeli jesteś pozwanym, bo jesteśmy w temacie poradnika pozwanego, to warto popatrzeć się,
Tak. I w grudniu ewentualnie wysłać.
Na datę wniesienia pozwu, co jest na kopercie. Co jest na kopercie, czyli trzeba było akta przejrzeć, żeby zobaczyć, kiedy ten data stempla, bo przedawnienie jest brane jakby zawsze z urzędu przez sąd, czy to jest na wniosek?
Powinno być przez sąd uwzględnione z urzędu.
Z urzędu. Czyli sąd to powinien zobaczyć, co jest na kopercie i nie czekać na wniosek, no to tyle dobrze dla pozwanego, prawda? Gdybyś była pozwanym przedsiębiorcą, ale takie ostatnie słowo, co byś poradziła, taką konkluzja tego twojego doświadczenia jako zazwyczaj osoba, która zajmuje się windykacją należności, co byś poradziła przedsiębiorcy, który otrzymał pozew?
Przede wszystkim poleciłam odebrać korespondencję, sprawdzić, czy nie ma tam żadnych nieścisłości, no i wiadomo, skierowanie się do profesjonalnego pełnomocnika, który no po prostu doradzi, co należy w tej sytuacji zrobić, ponieważ może okaże się, że pozew jest napisany w sposób błędny, być może jest po prostu niezasadny. No na pewno nie radziłabym, tak jak zdarza się, że laicy wychodzą z założenia, że sąd się domyśli, że coś jest niezasadne.
Że strona, że sprawiedliwość sprawiedliwością, ale musi być po naszej stronie.
Tak.
Nie, że można inaczej, że sąd działa po stronie sprawiedliwości. Sąd działa po stronie
Tego, co zostanie wykazane tak naprawdę, no bo sąd jest osobą trzecią, która nie zna w ogóle sprawy, wie tyle, co mu napiszemy i tyle, co przedstawimy.
tak. Wydaje mi się też, że nie zawsze, że to, co ty powiedziałaś, taka jest prawda, że odebrać ten pozew, przeczytać, zobaczyć, czy ma nieścisłości i zastanowić się nad dalszym działaniem, bo czasami lepiej jest zadzwonić na przykład do tego wierzyciela i dogadać się, słuchaj, albo wnoszę sprzeciw i cię przeciągnę przez rok, albo przez dwa, albo przez trzy, albo dogadać się na przykład na jakąś ratalną spłatę, jakieś umorzenie odsetek i tak dalej, ale to wszystko ma sens, jeżeli wiemy, jakie mamy karty w ręku, tak, jak pozew jest napisany i tak dalej. Czyli klucz to odebrać korespondencję.
Tak.
Dzięki.
Dziękuję.